Dzień dobry. Słuchajcie, nie mógłbym się jakoś tak mentalnie rozliczyć z rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdybym nie wspomniał o jeszcze jednym odkryciu. Jeszcze jednym, no bo na głównym kanale już jest od jakiegoś czasu podsumowanie najciekawszych odkryć dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale jest historia. Wydarzyła się historia, która zasługuje na osobny odcinek na tym kanale i w zasadzie flirtowała z obecnością na głównej liście. Jak się okazuje, ślimaki morskie potrafią same sobie obciąć głowę i przeżyć dzięki fotosyntezie. A nie tylko przeżyć, zregenerować z głowy resztę swojego ciała. Jak to robią? O co w tym wszystkim chodzi? Po co to robią? O tym wszystkim za chwilę, zaraz po segmencie sponsorowanym.
Jej!
A dzisiaj sponsorem odcinka jest Surfshark V P N, czyli taka usługa, która pozwala Wam zwiększyć anonimowość korzystania z sieci. Anonimowość, jeżeli chodzi o to, jak Was widzą inni użytkownicy sieci, a w zasadzie jak Was mogą widzieć inni użytkownicy sieci, bo podłączając się do V P N-a, czyli do takiej wirtualnej, prywatnej sieci, jesteście w stanie wyglądać dla wszystkich innych użytkowników, e, internetu, jak ktoś, kto znajduje się w innym kraju na przykład, i w ten sposób można albo obchodzić takie geograficzne restrykcje czy lokalne restrykcje, albo po prostu dla bezpieczeństwa w różnych, e, komunikacjach też ukrywać swój adres I P. A to tylko jedna z wielu funkcji, które oferuje Surfshark V P N. Jeżeli chcecie je wszystkie zobaczyć, zajrzyjcie do linku w opisie tego filmu. E, ten sam link pozwala Wam też uzyskać, e, całkiem sporą obniżkę ceny na tego typu usługę, więc zachęcam do zajrzenia. E, I wracamy do historii, która tak jak rekiny z Surfsharka jest też w oceanie. Dobra, e, udawajcie, że tego nie słyszeliście. Morskie ślimaki.
Jej!
A nawet więcej, tak jak mówiłem, autodekapitujące się, fotosyntetyzujące morskie ślimaki z japońskich, e, laboratoriów. E, tak, jest to odkrycie z japońskich laboratoriów, bowiem najpierw, e, wszystko zaczęło się jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku, to właśnie w takich badawczych ośrodkach zaobserwowano, że ślimaki z dwóch gatunków ostatecznie, a przynajmniej o dwóch gatunkach wiemy, te gatunki to Elysia marginata i Elysia atroviridis. Więc te dwa gatunki, e, w warunkach laboratoryjnych okazało się, że zaczęły pozbywać się swoich głów, a w zasadzie oddzielać swoje głowy od reszty ciała. No i tego nie dało się przeoczyć, jeżeli jest się badaczem, który w laboratorium bada morskie ślimaki, że nagle głowy chodzą osobno od ciał. I tak mam na myśli dokładnie to. Głowy funkcjonowały osobno, a ciała osobno.
I miało to miejsce na przestrzeni kilkunastu nawet dni, w sensie ciało swoje, a głowa swoje. W międzyczasie głowa próbowała odtworzyć resztę ciała i udawało się to tej głowie. Odtwarzała resztę ciała razem ze wszystkimi funkcjonującymi organami, funkcjonującymi narządami, jak na przykład z sercem, które jakby nie patrzeć w przypadku ślimaka raczej należy do tej części, która głową nie jest, więc obcinając sobie głowę, ślimaki pozbywały się serca, a jednak były w stanie przeżyć. Pozbywały się układu pokarmowego, a w zasadzie tej części, która odpowiada za trawienie. Więc możecie zapytać, skąd miały energię na przykład, jak sobie dawały z tym radę. A ja odpowiem, jak już zaznaczyłem dwukrotnie, fotosynteza. Te ślimaki są w stanie przeprowadzać fotosyntezę, bo mają funkcjonujące chloroplasty. No dobra, nie są to do końca ich chloroplasty, to są chloroplasty, które pochodzą z alg, którymi się żywią, natomiast no, one z nich w pełni korzystają. To zjawisko ma nawet swoją nazwę. Jest to tak zwana kleptoplastia. I akurat te ślimaki nie są jedynymi zwierzętami, które potrafią to zrobić, w sensie podkraść chloroplasty na przykład algom, którymi się żywią i korzystać z fotosyntezy czy z produktów fotosyntezy, które te chloroplasty e, przeprowadzają ciągle. Może to mieć miejsce nawet na przestrzeni kilkunastu tygodni, natomiast w przypadku tych konkretnych ślimaków to jest kilka dni, może dziesięć dni, więc wskazuje to jednoznacznie, że głowa musi się czymś żywić w czasie, kiedy odtwarza resztę organizmu, bo w przeciwnym wypadku chloroplasty nie byłyby samodzielnie w stanie podtrzymać tego czegoś, nie wiem, no pół ślimaka czy regenerującego się ślimaka przy życiu. No bo to nie jest tak, że takie zachowanie, czyli utrata części ciała jest y, niezwykłe w świecie zwierząt. Wszyscy na pewno kojarzymy to chociażby z ogonami jaszczurek. Fachowo nazywa się to autotomią i może przybierać również takie bardziej skrajne przypadki. Strzykwy na przykład, kiedy są zaatakowane, pozbywają się części swoich wnętrzności, które wyrzucają na zewnątrz i co więcej, te wnętrzności są dla napastnika toksyczne, więc można w ten sposób porazić napastnika. Można w ten sposób napastnika rozproszyć, może w ten sposób napastnik się nasycić a, taką odrzuconą częścią ciała, no i wreszcie może to być jedyna opcja, żeby w skuteczny sposób przeprowadzić ucieczkę. Który z tych scenariuszy jest prawdziwy, jeżeli chodzi o ślimaki? Żaden. No bo nie uciekają one, nie jest to efekt ataku, prawdopodobnie nie jest to efekt jakiegoś stresu i tak dalej, i tak dalej.
Robią to tak naprawdę na życzenie, możemy powiedzieć, czyli na życzenie rozdzielają głowę i ciało i ciało też jest tak na marginesie w stanie kilka dni, jak mówiłem, e, przeżyć. Jest pewna hipoteza, która tak na ten niesławny chłopski rozum wydaje się być nawet sensowna, a mianowicie taka, że w ten sposób ślimak chce się pozbyć pasożytów ze swojego ciała. Nie ma przeciwstawnych kciuków, żeby sobie je z siebie wydłubać w żaki-, w żaden sposób czy w jakikolwiek sposób, więc stawia na takie bardzo ortodoksyjne rozwiązanie. Głowa oddziela się od pełnego pasożytów ciała i budujemy wszystko od początku w nadziei, że tym razem nic niepożądanego się do nas nie przyczepi. Czy tak jest? Może. Czy to jest potwierdzone? Z tego co wiem, jeszcze nie. Co więcej, tylko stosunkowo młode ślimaki są w stanie taką skrajną autotomię, y, przeprowadzić. Im starszy jest ślimak, tym gorzej mu to wychodzi, aż w końcu przestaje mu to wychodzić wcale.
Jej!
A dzisiaj po raz kolejny polecam Wam książkę, którą przesłuchałem jako audiobooka. E, książkę, która wyszła spod ręki Christy Wilcox, a która nosi tytuł Venomous. E, ja akurat słuchałem jej w anglojęzycznym oryginale. To jest świetna pozycja dla każdego, kto lubi biologię, kto jest zainteresowany toksykologią, ciekawostkami o zwierzętach i tak dalej, i tak dalej. Generalnie, jak sama nazwa wskazuje, w grę wchodzą trujące dla człowieka czy dla innych organizmów żywych substancje wytwarzane przez inne organizmy żywe. Kopalnia ciekawostek, na pewno się nie zawiedziecie. W sumie nie sprawdziłem tego, czy jest polskie wydanie. Teraz, Adam, bądź tak łaskawy i daj znać wszystkim, czy jest wersja po polsku. A jeżeli chodzi o artykuły, które warto przeczytać na stronie Naukowy Bełkot, to ponieważ w ten sposób nawiązujemy tak jakby trochę do podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to spieszę donieść, iż znalazło się tam kilka tekstów, które opisują wiele innych, nieporuszonych do tej pory na tym kanale, odkryć naukowych, które miały miejsce w minionych dwunastu miesiącach. Serdecznie polecam, lektura zajmie Wam nie więcej niż dziesięć minut, a można się naprawdę wiele ciekawych, interesujących rzeczy dowiedzieć. Linki do wszystkiego, o czym dzisiaj mówiłem, zostawiam w opisie.
Jej!
I na koniec jeszcze dodaję, donoszę, bo o tym chyba nie wspomniałem, że w procesie regeneracji tych ślimaków w grę wchodzą, czy bardzo mocno działają komórki macierzyste, czego można by się spodziewać, wiedząc cokolwiek o komórkach macierzystych. Jeżeli zaś chcecie wiedzieć o tych komórkach macierzystych więcej niż tylko cokolwiek, no to jest świeży, jeszcze taki tylko stygnący, prawie że cieplutki film na głównym kanale na ten temat, do którego też link zostawię w opisie i żeby e, opis tego filmu za bardzo się nie rozrósł, to po prostu już teraz skończę. Dziękując Wam pięknie za uwagę i licząc, że zobaczymy, usłyszymy się już niedługo, więc do zobaczenia, do usłyszenia.